Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie sprzed Centrum Ortopedycznego Ottobock. Używając protez, czy to kończyny dolnej, czy to kończyny górnej, od czasu do czasu warto odwiedzić swoje centrum, żeby sprawdzić, czy wszystko działa, żeby być może poprawić ustawienia, a być może wymienić komponenty. Tak jak robimy przegląd auta, czy tak jak od czasu do czasu idziemy do lekarza, żeby zobaczyć, jak się czujemy i jaki jest stan naszego zdrowia, tak samo również warto odwiedzić centrum, żeby po prostu sprawdzić, czy wszystko, czy wszystko działa. I dzisiaj taka właśnie wizyta przede mną. Zapraszam Was ze sobą, zapraszam, żebyście towarzyszyli mi podczas tej wizyty i zobaczycie, jak przebiega. A więc wchodzimy do środka. Dzień dobry. Byłem dzisiaj umówiony na spotkanie.
Serdecznie.
Dzień dobry.
Maciek już czeka.
Dobra, to idziemy. Idziemy. E, tak, poproszę kawę. Dzień dobry, witamy się łokciem i przechodzimy sobie do pokoju, e, tak zwanego pokoju pacjenta. E, tu wchodzimy, popatrzcie, można już zobaczyć, są w gablocie różnego rodzaju elementy, komponenty protezy. Tu są przykładowe protezy, tak żeby pacjent mógł też sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądało. A ja przychodzę do Maćka dzisiaj z konkretną sytuacją. W mojej protezie prawdopodobnie dostaje się za dużo powietrza, jest taki efekt syczenia i, i, i chcemy dzisiaj, sprawdzimy dzisiaj z Maćkiem, co, co jest tego przyczyną. No i mam nadzieję, że znajdziemy rozwiązanie.
Myślę, że tak.
No dobra, to ja zdejmuję protezę, Maciek bierze ją na warsztat. Jak się uda i jak nas wpuści, to pokażę Wam, jak wygląda praca tam po drugiej stronie drzwi. Och, i jest to, co jest najważniejsze przy każdej wizycie, czyli kawa. Dziękuję bardzo. Ona doda nam energii, energii i, i doda też świeżych, świeżych pomysłów, a my zabieramy się do dalszej pracy. Kawa już wypita, pyszna, polecam. Jesteśmy już po wstępnych ustaleniach z Maćkiem, co może być przyczyną tego, że dostawało się powietrze do, do, do protezy i, i, i było to syczenie. Natomiast teraz, korzystając z chwili, chcemy Was oprowadzić po, po warsztacie, pokazać miejsce pracy protetyków, pokazać, jak powstają protezy i gdzie to wszystko jest naprawiane, żeby funkcjonowało w stu procentach sprawnie już dla nas. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie na krótki spacer po, po warsztacie.
Tutaj mamy stanowiska, na których to wszystko jest montowane. Mamy specjalne urządzenie, które pozwala nam ustawiać protezę wedle wytycznych wszelakich, także to, to jest tego typu urządzenie. Tu mamy nasze stanowiska pracy, niezbędne narzędzia wszelakie, żeby móc taką protezę złożyć. Teraz przejdziemy sobie do kolejnej części. Tu jest część, w której wykonywane są wszelakie prace termoplastyczne i laminacja. Także tutaj na odlewach gipsowych te wszystkie leje protezowe powstają. I następnie możemy przejść do pomieszczenia, gdzie później po, po wykonaniu takiego leja to wszystko jest obrabiane. Są specjalne maszyny, tak zwane wydrążarki, które nam pozwalają oszlifować odpowiednio, podejść w każde praktycznie miejsce w protezie. Także mamy tutaj taką warsztatową część.
Mhm.
I teraz sobie przejdziemy jeszcze do części, w której obrabiamy modele gipsowe.
To, to pamiętam, że kiedyś o tym rozmawialiśmy, że to jest kluczowe, jeżeli chodzi o dopasowanie protezy, żeby ten, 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 ten gipsowy taki wzór wykonać, w każdy szczegół uchwycić, bo to on potem zagwarantuje, że ta proteza będzie no, pasowała jak, jak skarpetka, można powiedzieć, do, do nogi.
Tak. Dokładnie.
Mm, Okej. No dobra, to mamy, mamy to i lecimy, lecimy dalej. Jak widzicie, można się zgubić w tych korytarzach.
Teraz powiem, co u Przemka było problemem. Niestety no, okazało się, że stara kapa kolanowa uległa zużyciu. Gdzieś musi być jakaś mikrodziurka, mikropęknięcie i gdzieś przepuszczało po prostu powietrze. Poza tym no też ze względu na no, już dość długi czas użytkowania wyciągnęły się krawędzie, one nie przylegają tak jak powinny i gdzieś dostawało się powietrze, przez co system ten podciśnieniowy nam się rozszczelniał. Po założeniu nowej kapy syczenie ustało, wszystko jest w porządku.
Jak ustało.
Przemek też czuje lepszą kontrolę nad protezą, także e, błaha rzecz, a, a udało się rozwiązać w prosty sposób.
Tak, faktycznie mały szczegół. Ja też mam w domu zwierzaki, więc uwierzcie mi, że każde witanie się z psem to jest takie też pilnowanie, żeby on tej, tej kapy nie dotknął, nie zadrapał, bo wystarczy moment nieuwagi, robi się mała dziurka i, i potem faktycznie mamy już element do, do wymiany. Dobrze, no to co? Praktycznie mamy tą sytuację rozwiązaną, bardzo fajnie, więc pewnie co, jeszcze na chwilkę pójdziemy tam do pokoju pacjenta, żeby mhm. podsumować naszą wizytę. Korzystając z tego, że jesteśmy w Centrum Ortopedycznym Ottobock, chcę wam, chcę wam od razu jeszcze z Maćkiem pokazać y, też taką strefę dla pacjenta, oprócz pokoju, w którym trwa przymierzanie i, i też pacjent ma, ma, ma możliwość po, poczekać na, na, na protezę, to chcemy Wam pokazać jeszcze miejsce, gdzie pobiera się miarę i również miejsca, gdzie wykonuje się pierwsze kroki na protezie, czyli taki korytarz, na, na taką salę, e, gdzie mamy różnego rodzaju podesty, schody e, i mamy możliwość sprawdzenia tej, tej nowej, nowej protezy bądź tych wszystkich poprawek, które sobie e, zrobiliśmy.
Mamy leżaneczkę, tutaj szafkę z wszelkimi przyborami niezbędnymi do pobrania miary. No i ważna rzecz, stojak, w którym możemy wstępnie przed złożeniem całej protezy przymierzyć sam lej. Pod obciążeniem pacjent jest w stanie już w pierwszej jakby weryfikacji dokonać, czy wszystko jest ok. Także tak, tak to wygląda. Teraz przejdźmy do poczekalni dla pacjenta. Wygląda to w ten sposób.
Uwierzcie mi, e, sprawdziłem to miejsce, jest bardzo wygodne, telewizor się e, przydaje, stolik do ewentualnych prac e, biurowych, czekając na, e, na protezę. No i tu jest...
I płynnie przechodzimy do, do części właśnie ćwiczebnej dla pacjenta. Jak już mamy protezę złożoną, są poręcze, schody, pochylnia i możemy sobie w różnych warunkach protezę sprawdzić. Też jest jak najbardziej możliwość przetestowania protezy na zewnątrz. Mamy tu taki teren obok, jest trochę i nierówno, jest i trochę zieleni, także w innych warunkach niż, niż standardowa salka, gdzie jest wszystko równe i, i gładkie.
Weszliśmy tamtym pokojem, wyjdziemy sobie drugim.
Tak, tu jest drugi też pomieszczenie, poczekalnia dla pacjentów, także...
<laughs> Moi drodzy, czas e, mojej wizyty w, w Centrum Ottobock dobiega, dobiega końca, czas, czas się zbierać, ale zamykając nasze spotkanie chcemy powiedzieć o czterech ważnych e, rzeczach.
Tak, jeżeli chodzi o konsultacje protetyczne, one są zawsze u nas bezpłatne, także serdecznie zapraszamy.
Hmm. Wszelkie konsultacje prawno-medyczne również dzwońcie, są to konsultacje bezpłatne.
E, informacje o dofinansowaniu, gdzie pozyskać środki na protezę, też te wszystkie informacje i pomoc dostaniecie od nas.
I również wszelkie wskazówki, konsultacje, ćwiczenia dotyczące nauki chodu również znajdziecie tutaj w Centrum Ottobock. Osoby zainteresowane to, taką pomocą, zgłaszajcie się czy mailowo, czy telefonicznie. Wszystkie informacje kontaktowe będą pod spodem w opisie, w opisie tego posta i, i w komentarzu do tego filmu. Więc zachęcamy do kontaktu, bo naprawdę każdą pomoc, każde wsparcie, jakie potrzebujecie, otrzymacie tutaj w Centrum Ottobock. Ja na koniec jeszcze chcę Wam pokazać jedną rzecz. Na chwilę Maciek zostawię, dobrze, bo przy wejściu, słuchajcie, jak, jak witałem się z panią, do, z panią Dorotą, zobaczyłem jedną rzecz, która jest bardzo ważna, jeżeli chodzi o podkreślenie. E, popatrzcie, tutaj na manekinie widać szalik Amfutbol Polska. Ottobock jest partnerem reprezentacji Polski w Amfutbolu i jest to ogromne wsparcie, duży partner, więc ja to mówię, razem możemy więcej. Ja się żegnam, macham pani Dorocie, do zobaczenia. Żegnam się tradycyjnie już łokciem z Maćkiem. Życzymy Wam dobrego dnia i do zobaczenia. Trzymajcie się.